Cześć, tu Karol.
Oraz Daniel.
Dziś porozmawiamy o Chromebookach, czyli sprzętach działających na Chrome O S-ie, których główną zaletą jest dosyć niska cena, fajne, lekkie wykonanie, czas pracy na baterii, a jednocześnie trzeba pamiętać, że praktycznie sprzęty takie jak te działają wydajnie jedynie kiedy są podłączone do internetu. A porozmawiamy o tym, co trzeba wiedzieć, kiedy rozważamy zakup Chromebooka. Mamy tutaj dzisiaj dwa sprzęty. Ja mam sprzęt pierwszej generacji wyprodukowany przez Samsunga, jedenaście cali, kilogram wagi. Sprzęt, który naprawdę polecam, bo kupiłem go też za jakieś pięćset złotych, ale tutaj mamy nieco bardziej wyrafinowany, bardziej wyrafinowaną konstrukcję.
Tak. To jest jedyny model dostępny w Polsce, Acer Chromebook trzynaście. Jego premiera w Polsce miała miejsce w grudniu zeszłego roku i w tym samym czasie do sprzedaży trafił również Chromebase od L G. To jest kompu-, kom-, desktop działający na Chrome O S oraz Chromebox, Chromebox, dobrze mówię? Tak, od Asusa. To jest taki mały setup box, który możemy podłączyć sobie do telewizora na przykład.
Mhm.
Mhm.
A, I pierwsza rzecz to oczywiście połączenie do internetu, coś, e, bez czego Chromebooki naprawdę tracą bardzo wiele ze swojego zastosowania. A powiedz, jak ty sobie radzisz z tym, kiedy na przykład nie masz internetu, a musisz coś, coś zrobić.
To znaczy brak internetu moim zdaniem jest teraz przypadłością każdego urządzenia, nie tylko Chromebooki. A Chromebooki mają to do siebie oczywiście, że działają tylko, pre, niby tylko i wyłącznie na przeglądarce, co nie jest prawdą, jest na nich dostępne mnóstwo aplikacji, z których jestem bardzo zadowolony.
Mhm.
A moim głównym przeznaczeniem Chromebooka jest pisanie, do czego mam przeznaczoną osobną aplikację, która oczywiście działa w trybie offline. I z tym Chromebook radzi sobie bez problemu.
Mhm. Tak, trzeba pamiętać właśnie w przypadku dokumentów, aby zaznaczyć to, że mają działać także w trybie offline, bo bez tego, a kiedy nie mamy internetu, ich nie, po prostu nie odpalimy. I tak jak mówisz, Chromebooki są po to, żeby na nich pisać, bo to naprawdę robią najlepiej na świecie. Nie spotkałem się jeszcze z klawiaturą lepszą, wygodniejszą niż tą, którą mam w Chromebooku. Klawisze mają bardzo niewielki skok, a gładzik jest po prostu świetny.
Znaczy tak, muszę się zgodzić, bo klawiatura w moim Chromebooku jest również e, świetna. I to nie tylko w naszych modelach, bo z tego co słyszałem, opinie innych użytkowników dotyczące innych modelów również są takie.
Mhm. Czyli po prostu pisanie, pierwsza rzecz, działa ekstra.
Tak, tak, działa pięknie.
I można nawet bez internetu, oczywiście jest multum aplikacji, w których można a,
Tak, tak, tak. Mhm.
Tak.
zapisywać swoje myśli.
Mhm. E, oczywiście, tak jak wspomniałem już wcześniej, o gładziku również jest, jest świetne. E, tutaj zaimplementowano mnóstwo gestów związanych, e, które występują w innych systemach operacyjnych, na przykład w O S X od Apple.
Mhm.
E, I tutaj również spisuje się to fajnie. Tutaj jest na przykład taki gest trzema palcami, e, dzięki któremu w-, w-, wywołujemy, e, otwarte aplikacje. Działa to bardzo fajnie.
Kolejna rzecz, która w Chromebookach rzuca się od razu na pierwszy rzut oka, to jest matryca jedenaście przecinek sześć cala, u Ciebie trzynaście przecinek trzy cala, a rozdzielczość standardowa tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem.
Tak, dokładnie. Tak, w obu modelach.
Tak, a, ale naprawdę, co mogę powiedzieć po użytkowaniu tego sprzętu już przez rok, nie jest to matryca najlepszej jakości. Kolory są słabo odwzorowane, a matryca generalnie jest ciemna.
Mhm. Znaczy w tym modelu właśnie bar-, większość recenzentów narzeka, że no to jest na-, jedna z najgorszych matryc we wszystkich modelach Chromebooków, ale oczywiście są wyjątki, tak jak na przykład Toshiba Chromebook dwa, w którym matryca, e, ma rozdzielczość Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, ale mimo to obraz wygląda naprawdę fenomenalnie i to jest właśnie taki wyjątek wśród Chrome-, Chromebooków, które no, ekrany nie są w nich najlepsze.
Mhm. Okej, no to przejdźmy do następnej części. A to, co też widać na pierwszy rzut oka, tutaj w rogu monitora, e, czyli wskaźnik baterii. Ja mam teraz bardzo mało, akurat mogę Wam pokazać. E, mam baterii jakieś dwadzieścia procent i została mi jeszcze godzina użytkowania. Coś, co naprawdę przy nowoczesnych e, laptopach jest nie do osiągnięcia.
Mhm.
I z ręką na sercu sześć godzin na pełnej baterii, na włączonym Wi-Fi i trzech, czterech kartach w przeglądarce to jest wynik, który da się osiągnąć. Jak dla mnie to jest naprawdę coś świetnego.
Znaczy mój Chromebook w tym momencie pokazuje, że ma niecałe osiemdziesiąt procent baterii i siedem godzin użytkowania. Jednak ja się nie zgodzę z moim Chromebookiem, bo to jest dużo wie-, zdecydowanie dużo więcej i powiedziałbym, że nawet osiem dziewięć godzin spokojnie by teraz wytrzymał. E, bateria w Chromebookach jest naprawdę fenomenalna. E, są świetne, jeżeli chodzi o maratony seriali. <laughs> Jeszcze nie byłem z nim w podróży, niedługo będę miał, e, okazję, więc mam nadzieję, że wtedy również podczas podróży, e, nie rozładuje mi się.
Mhm. Tak, w ogóle ja go używam na przykład jako powerbanka podczas swoich podróży, bo działa świetnie bateria.
Mhm.
To zasługa optymalizacji, ale trzeba też powiedzieć jasno, a to nie są demony prędkości. A w moim przypadku jest to po prostu procesor mobilny, który został przeniesiony do znacznie większej konstrukcji. A odpalenie trzech, czterech kart jeszcze jest ok, ale jeśli w tle ma lecieć muzyka, a nie daj Boże odpalę filmik na YouTubie, a oglądam pokaz klatek.
Mhm. Znaczy ja się tutaj nie zgodzę, um, może dlatego, że mój mo-, no tak, właśnie to jest sprzęt nowej generacji.
Mam, masz mocniejszy sprzęt.
E, tutaj również jest procesor mobilny Tegra K jeden. To jest ten sam procesor, który znajdziemy na przykład w, e, Nvidia Tegra ś-, Tablet, e, oraz w najnowszym Nexusie dziewięć.
Sprzęt jest naprawdę szybki, nawet jak słucham w tle muzyki, mam odpalonego Twittera gdzieś tam w tle z ciągłym odświeżaniem. No i przeglądam powiedzmy Facebooka, to ten sprzęt ani po prostu wchodzi wspaniale. Tu nie ma żadnych, nie ma mowy o żadnych zacięciach.
Mhm. A w takim razie powiedzmy może coś nieco o aplikacjach, bo zająknęliśmy się o nich przy okazji pisania tekstów, ale tak naprawdę w aplikacjach tkwi cała siła tego systemu, ponieważ to one, tak samo jak w smartfonach, czynią możliwym naprawdę fajne rzeczy do osiągnięcia.
Mhm.
I tak, mamy tutaj gry, zainstalowane na przykład Angry Birds, różne aplikacje, na przykład jak Pocket, które tak naprawdę sprawiają, że ten Chromebook jest czymś więcej niż tylko maszyną do internetu.
Mhm. No tak, zasoby Chrome Web Store z każdym dniem są, stają się coraz większe. Ja u siebie nie mam zbyt wielu aplikacji, ale z tych, których korzystam najczęściej, to oczywiście TweetDeck, to jest taki klient do Twittera. Oczywiście Pocket, niespecjalnie na nim gram i nie w ogóle nie uważam, że to jest sprzęt poświęcony do grania i ludzie, którzy kupują Chromebooki z myślą o graniu, powinni, mogą się bardzo roz, rozczarować.
Mhm. Mogą się rozczarować.
I tych aplikacji, tak jak już wcześniej wspomniałem, jest coraz więcej i bardzo cieszy również fakt, że pojawiają się aplikacje androidowe. To jest akurat Evernote, zaraz będę miał więcej aplikacji. Jest Wine, jeśli ktoś z niego korzysta, i jest klient poczty Cloud Magic.
Mhm.
Znaczy z tego, co akurat ja korzystam, jest ich dużo więcej.
E, można przeczuwać, że zasoby, tak jak powiedziałeś, Web Store'a będą rosły i dzięki temu coraz więcej rzeczy będzie możliwe do zrobienia na Chromebooku.
Mhm.
Kolejna bardzo fajna rzecz to to, pokazuję, objaśniam. Zamykam sprzęt, kompletnie go wygaszam i teraz go otwieram i zobaczymy, po ile czasu, po jakim czasie wstanie. A, no to jest po prostu ułamek sekundy. Dodatkowo kiedy go wyłączymy, to system totalnie od zera wstaje w jakieś pięć sześć sekund, co jest naprawdę świetnym wynikiem.
Tak, dokładnie.
Kolejna bardzo ciekawa rzecz w Chromebookach to ilość złączy, których nie spodziewałem się, prawdę mówiąc, w sprzęcie za te pieniądze, ponieważ kosztował mnie czterysta pięćdziesiąt złotych w wersji refurbished. Normalną wersję można dostać za e, tak naprawdę niewiele więcej, ale mamy tutaj tak, e, złącze U S B trzy zero, e, złącze U S B dwa zero, H D M I, e, jack do słuchawek, wejście na karty microSD, tak rzeczywiście złącze ładowania. A jakie jest w twojej wersji?
Znaczy, mój Chromebook kosztował tysiąc czterysta złotych. To jest ta najbogatsza wersja z, cztery, z czterema gigabajtami pamięci operacyjnej i z trzydziestodwugigową pamięcią flash.
Mam oczywiście złącze mini jack, złącze do ładowania, pierwsze U S B trzy zero, wejście, wyjście H D M I oraz drugie U S B trzy zero.
Mhm. I bardzo ciekawą rzeczą, którą warto zauważyć, to mimo to, że są to tak naprawdę sprzęty działające jedynie w przeglądarce, to można podłączyć do nich urządzenia peryferyjne. Bez problemu można obsługiwać, e, przeglądać dysk telefonu, jeśli połączymy e, go przez e, złącze U S B, bez problemu można podłączać e, mikrofony, bez problemu działają myszki, zewnętrzne klawiatury, także przez Cloud Printa można wydrukować dokumenty.
Tak, ja nieraz właśnie z drukowania korzystam i to dlatego również Chromebooki często są polecane uczniom, ponieważ są na tyle proste, że wystarczy go włączyć, zalogować się na konto Google i możemy wydrukować dokładnie.
I działa. Mhm. E, warto jednak pamiętać, że taki uczeń nie mógłby na dysku Chromebooka przechowywać zbyt wielu plików, ponieważ tutaj to jest szesnaście gigabajtów, które naprawdę bardzo szybko znikają i cały czas Chromebook wyświetla mi taki komunikat, że uwaga, to jest tylko pamięć tymczasowa, więc nie przechowuj tutaj niczego wartościowego. U Ciebie jest trzydzieści dwa gigabajty, czyli no tyle mniej więcej, czego przyzwyczaiły nas smartfony. Warto jednak zauważyć, że Google dodaje jeden terabajt danych, jeśli zarejestrujemy swojego Chromebooka. Jeśli miałbym w kilku słowach podsumować naszą dyskusję, to naprawdę z całego serca możemy polecić Chromebooki, aczkolwiek radzimy, aby przed ich zakupem skonsultować się z kimś, kto już je ma, aby mógł się podzielić z nami doświadczeniami, tak jak robimy to właśnie my. Jest to sprzęt idealny dla uczniów, którzy go nie zepsują, dla osób starszych, które nie są obeznane ze szczegółami a, świata technicznego i potrzebują sprzętu, który po prostu działa.
Mhm.
Jest to sprzęt dosyć tani, lekki, wygodny w użytku.
Dokładnie. Ja jeszcze może poleciłbym osobom, które siedzą w tym ekosystemie Google i ten Chromebook wystarczyłby im do wszystkich potrzeb, jakie wykonują na co dzień na komputerze.
Mhm.
Tak jak ja, ja na przykład mam oczywiście P C ta, na którym wykonuję jakieś projekty w Photoshopie albo montaż filmów w Premiere, ale do wszystkiego innego Chromebook jak najbardziej mi wystarcza i nie wyobrażam sobie bez niego mojego setupu.
Mhm. A więc jeśli macie sprzęt z Windowsem, który jest bardziej zaawansowany, i sprzęt do internetu, Chromebooka, to jak najbardziej taki tandem robi dobrą robotę. A swoimi wrażeniami z użytkowania Chromebooków dzielili się z Wami
Daniel Marcinkowski.
i Karol Kopańko. Dziękujemy za uwagę.